Cześć wszystkim, dzisiaj skandaliczne słowa, wypowiedź przedstawię Klafurica na temat Dariusza Mioduskiego. Niebywałe tak naprawdę słowa, które no, są skandaliczne, tak, na temat tego właśnie wszystkiego, co działo się w Legii Warszawa, ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Dean Klafuric, były trener, asystent Legii Warszawa, później trener Legii Warszawa, teraz wylewa swoje gorzkie żale. Dziennikarze Przeglądu Sportowego przeprowadzili z nim wywiad i mówi na temat tego, jak to było w Legii Warszawa. Skandaliczne tak naprawdę słowa Dana Klafurica na temat Dariusza Mioduskiego. No nieprawdopodobny tutaj skandal wywołał praktycznie Klafuric. Zacytuję tutaj jego wypowiedzi, odniosę się właśnie do tej powiedzi. Zacznijmy tutaj od tego, że no, Klafuric już nie pracuje w Legii Warszawa, więc pozwolił sobie na taką rozwiązłość tutaj języka i też krytykę wobec Legii Warszawa, wobec Dariusza Mioduskiego, który mu zaufał, gdzie miał bardzo dobre zarobki, bardzo dobre warunki. Klafuric mówi w ten sposób. Prezes Dariusz Mioduski, cytuję, prezes Dariusz Mioduski jest wielkim kibicem i żyje Legią 24 godziny na dobę. Uważam jednak, że osoby zarządzające klubem powinny koncentrować się na prowadzeniu spraw biznesowych. Jeżeli chodzi o segment piłkarski, ich rolą powinno być okazywanie zaufania i wsparcia dyrektorowi sportowemu, sztabowi szkoleniowemu i zawodnikom. Tak, to jest koniec właśnie cytatu z Klafurica. No skandaliczna tak naprawdę wypowiedź tu Klafurica, tak? Czyli niejako Klafuric odnosi się do Dariusza Mioduskiego, że on miał tylko zarządzać klubem, a nie wchodzić w kwestie sportowe. Przecież Dariusz Mioduski jest właścicielem tak naprawdę klubu, ma prawo decydować o wszystkim, tak? Jaką wysokość ma mieć trawa, kto ma pracować na portierni tego klubu, kto jest trenerem tego klubu. Nawet ma możliwość ingerencji tutaj w skład personalny, kto wyjdzie na boisko, bo jest właścicielem. Oczywiście no, raczej się tego nie robi, przyjmuje się, że nie, no ale nie może być tak, że trener będzie narzucał, tak, kto jest odpowiedzialny za co w drużynie, tak? Jeszcze raz tutaj zacytuję tą wypowiedź. Prezes Dariusz Mioduski jest wielkim kibicem i żyje Legią 24 godziny na dobę. No okej, no to jest normalne, to jest bardzo dobrze, on po prostu o prezesie Mioduskim świadczy. Uważam jednak, że osoby zarządzające klubem powinny koncentrować się na prowadzeniu spraw biznesowych. Tak tutaj mówi Klafuric, czyli Klafuric mówi, co tak naprawdę ma robić Dariusz Mioduski w swoim klubie. Czyli jak ja bym przyszedł do waszego domu i bym wam powiedział, a teraz możecie usiąść, teraz możecie stać, a teraz wam pozwalam zrobić herbatę, pójść do kuchni. No rzecz niebywała. Także trener mówi, co ma robić prezes Legii Warszawa, właściciel Legii Warszawa w swoim klubie kupionym za swoje ciężko zapracowane pieniądze. No ale to jest szokująca sprawa.
Jeżeli chodzi o segment piłkarski, ich rolą powinno być okazywanie zaufania i wsparcia dyrektorowi sportowemu, sztabowi szkoleniowemu i zawodnikom. Czy Dariusz Mioduski nie dawał wsparcia? Zatrudnił, tak? Decydował, zgodził się na wiele decyzji, które podejmował dyrektor sportowy. Wiele decyzji było nietrafionych, przestrzelonych. Zgodził się na to, żeby później Klafuric, a więc asystent, został trenerem. Miał bardzo dobre zarobki, miał wynajęte mieszkanie, wszystkie po prostu przywileje, jakie są w europejskich klubach, miał na bardzo wysokim poziomie. I on mówi, że on nie miał wsparcia ze strony praktycznie tutaj Dariusza Mioduskiego. No to są skandaliczne słowa. Ja nie wiem, czy Dariusz Mioduski przy zawieraniu kolejnego tak naprawdę kontraktu nie powinien takie lojalki zapisywać tutaj dotyczącej wypowiadania się byłych trenerów, byłych działaczy na temat właśnie Legii Warszawa, tak? No bo oni mówią, co ma Dariusz Mioduski robić w swoim klubie, mówią, że nie wspierał ich, tak? Jeżeli chodzi o segment piłkarski, ich rolą powinno być okazywanie zaufania i wsparcia dyrektorowi sportowemu, sztabowi szkoleniowemu i zawodnikom. Na pewno Dariusz Mioduski okazywał takie wsparcie, ale też ma przecież prawo swojego głosu. No przecież nie może być tak, że będzie zdecydował się na wszystkie decyzje, tak? Jeśli chodzi o ten pion sportowy. Zwłaszcza, że gdyby te decyzje były tak skuteczne, gdyby, nie wiem, Legia Warszawa zdobyła Ligę Mistrzów, to okej, można powiedzieć o tutaj głosy krytyczne. No skandaliczna tak naprawdę wypowiedź Klafurica. No i Klafuric mówi dalej w ten sposób, cytuję. Mogę powiedzieć, że z perspektywy asystenta najważniejsze jest, by samemu podejmował decyzję, by dookoła panował spokój. Nie może być tak, jak zdarzało się w Legii, że decyzje takiego człowieka są kwestionowane. Czyli on mówi, że to nie było, koniec cytatu, to on mówi, że to nie była pojedyncza tak naprawdę sprawa, pojedyncza decyzja, tylko zdarzało się w Legii, że decyzje takiego człowieka są kwestionowane. Mogę powiedzieć, że z perspektywy asystenta najważniejsze jest, aby sam podejmował decyzję, by dookoła panował spokój. Nie może być tak, jak zdarzało się w Legii, że decyzje takiego człowieka są kwestionowane. No on chyba tak naprawdę nie zdaje sobie, Klafuric, z tego, co mówi, nie zdaje sobie sprawy z tego, co mówi, jakie słowa wypowiada. Piłka nożna to jest przede wszystkim emocje, to są emocje nie tylko kibiców, ale także właścicieli klubów i oni mają prawo ingerencji wpływania. Natomiast gdyby była taka sytuacja, że Klafuric na przykład zdobyłby Ligę Mistrzów, tak, to rzeczywiście można by było mu zawierzyć samemu pionowi sportowemu, tak, decyzję, że oni zdobyli wszystkie tytuły. Natomiast no nie oszukujmy się, Klafuric osiągnął z tą drużyną minimum, tak, minimum, które było zaplanowane. Natomiast celem, jeśli chodzi o Legię Warszawa, to są europejskie rozgrywki, tak? Legia nie ma tutaj być na trzecim miejscu czy na drugim w Ekstraklasie, tylko ma być na pierwszym miejscu. Takie są cele nakreślone przez Dariusza Mioduskiego, tak? Mogę powiedzieć, że z perspektywy asystenta najważniejsze jest, by sam podejmował decyzję. Czyli tutaj krytykuje tak, że ktoś miał wpływ na jego decyzję. Ciekawe jest, że to wszystko praktycznie mówi teraz z perspektywy czasu, kiedy wypłacono mu pewnie wszystkie pieniądze, kiedy wszystko otrzymał na konto, to teraz ma żale i pretensje, a wtedy jak był pracownikiem klubu, tutaj trenerem Legii Warszawa, to takich rzeczy po prostu nie powiedział, jak był w Legii Warszawa. No skandaliczne tak naprawdę słowa. I teraz kolejny cytat z Klafurica udzielony dla gazety Przegląd Sportowy, tak dla tutaj Przeglądu Sportowego. Cytuję. Przecież wcześniej w kwietniu sytuacja była dużo trudniejsza, a pozytywne nastawienie działaczy, którzy mnie wspierali, pomogło odwrócić losy sezonu. Minęło kilka miesięcy, jakby przestano to rozumieć. W tak wielkim klubie ktoś powinien umieć powiedzieć trenerowi tak albo nie. Jeżeli ktoś wreszcie to zrozumie, Legia będzie się dalej rozwijała. O! I to jest koniec cytatu. Czyli proszę bardzo, czy Klafuric już ma gotową receptę na to, jak pomóc Legii Warszawa? On już wie. On mówi tak, w tak wielkim klubie ktoś powinien umieć powiedzieć trenerowi tak albo nie. I jeżeli ktoś wreszcie to zrozumie, Legia będzie dalej się rozwijała. Czyli on już ma gotową receptę. Szkoda, że tak naprawdę tą receptę nie zaszczepił, jak był trenerem Legii Warszawa. I to jeszcze raz zacytuję tą wypowiedź. Przecież wcześniej w kwietniu sytuacja była dużo trudniejsza, a pozytywne nastawienie działaczy, którzy mnie wspierali, pomogło odwrócić losy sezonu. Minęło kilka miesięcy, jakby przestano to rozumieć. No ale to działacze mają oczywiście po prostu wspierać działania trenera, ale jeżeli wszystko idzie w złą stronę, Dariusz Mioduski ma tak ogromne doświadczenie, jeśli chodzi o zarządzanie biznesowe, że nie będzie czekał, aż po prostu ktoś mu spuści tą drużynę na sam dół tabeli albo do pierwszej ósemki, tak? No tutaj cele są jednoznaczne. Zresztą Dariusz Mioduski powiedział, że ktokolwiek kto przychodzi do Legii Warszawa, to musi się liczyć z presją, tak? Jeśli chodzi o wyniki. To nie jest klub gdzieś z pierwszej piątki, z pierwszej dziesiątki, ósemki, który można sobie poprowadzić raz lepiej, raz gorzej, bo tam są ogromne oczekiwania, ogromna jest presja na wyniki, trzeba się z tym liczyć, tak? Natomiast tutaj mówi Klafuric w ten sposób. Przecież wcześniej w kwietniu sytuacja była dużo trudniejsza, a pozytywne nastawienie działaczy, którzy mnie wspierali, pomogło odwrócić losy sezonu. Działacze mogą wspierać trenera, mogą wspierać pion sportowy, natomiast Dariusz Mioduski nie wykona pracy tak naprawdę za Klafurica. Na końcu to Klafuric jest rozliczany ze swojej pracy, cały pion sportowy, dyrektorzy sportowi i tak dalej, tak? Także no to są skandaliczne absolutnie słowa. To po prostu, co mówi Klafuric na temat Legii Warszawa, mówi, co powinien Dariusz Mioduski robić w swoim klubie, że powinien zajmować się zarządzaniem biznesowym. No to on nie rozumie w ogóle po prostu istoty funkcjonowania filozofii dzisiejszych klubów, tak? W dzisiejszych klubach na świecie są takie sytuacje, gdzie trenerzy potrafią stracić pracę praktycznie na skutek rozmowy na przykład z władzami klubu, tak? Czy z prezesem, bo się pokłócą, bo mają inną filozofię. Taka jest rola, to jest prywatny tak naprawdę klub. Ktoś inwestuje potężne pieniądze, swój prywatny kapitał w klub piłkarski. Oczywiście jest to klub, który należy do kibiców, natomiast jeśli chodzi o funkcjonowanie, zarządzanie, to wszystko zależy po prostu tutaj od właściciela. Tak, i w tym przypadku tym właścicielem jest Dariusz Mioduski, tak? Sam fakt, że ostatnio na przykład dorzucił do budżetu 20-30 zł, dokapitalizował ten klub z własnych pieniędzy, no to wyobraźcie sobie tak, że ktoś wykłada z własnych pieniędzy 20-30 milionów złotych, żeby dokapitalizować, żeby zwiększyć tutaj finanse w tym klubie, no to nie wiem, czy ktokolwiek byłby w stanie nawet włożyć takie pieniądze, tak? Mając swój majątek, ryzykując swój praktycznie majątek. No a Klafuric skasował, co mógł skasować po prostu tutaj jako trener, przyjął po prostu pieniądze, został zwolniony i dzisiaj się wypowiada krytycznie na temat tego, jak Dariusz Mioduski powinien mu dziękować tak naprawdę, że miał taką szansę, że mógł się zaprezentować, bo warto wspomnieć o tym, że Klafuric wcześniej prowadził damskie drużyny, tak, nie prowadził męskiej drużyny, tylko był trenerem w damskich, żeńskich po prostu drużynach. No skandaliczne słowa Klafurica, absolutnie powinien być wdzięczny Dariuszowi Mioduskiemu, że był asystentem, że później był trenerem, że dał mu możliwość, że godnie go opłacał, dał mu możliwość mieszkania w godnych warunkach w Warszawie, wszystkie te apanarze, tak, ubezpieczenie zdrowotne, apartament i tak dalej, nie wiem, czy tam kierowca nie był czasem jeszcze, wszystko to miał praktycznie i on jeszcze ma dzisiaj czelność tutaj krytykować, czy krytykować Dariusza Mioduskiego. Powinien przede wszystkim sam siebie powiedzieć tak, że ja nie zrobiłem tego z Legią, ja tego nie osiągnąłem, popełniłem takie błędy, a on dzisiaj przerzuca po prostu piłkę jakby na Dariusza Mioduskiego. No to jest absolutnie skandaliczna sytuacja. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.